Przyjaciół przedstawiamy wam, wciąż coś wożą tu i tam.
Tomek i przyjaciele.
Zieleń, brąz, oto ich kolory są. Poprzez pola, miasta, wsie, gdzieś każdy z wagonami mknie. Kto przyjaciół takich zna, Tomek takich ma.
Wyspę Sodor otacza piękne morze. Są na niej zielone łąki i żółte plaże. Są rzeki, strumienie oraz mnóstwo drzew i śpiewających ptaków. Są wiatraki, kopalnia oraz port witający przybywających gości. Na wyspie znajduje się także mnóstwo torów. A któż to jedzie? To Tomek. Witaj, Tomku. Witajcie. Witajcie na wyspie Sodor. Tomek i latarnia morska. Na wyspie Sodor trwały dożynki. Z tej okazji urządzono pokaz ogni sztucznych. Wszystkie lokomotywy miały swoje zadania i były tym bardzo podekscytowane. Gruby zawiadowca przybył do Domkowa. Tomku, musisz zawieźć nową żarówkę do latarni morskiej. Tak jest, gwizdnął Tomek. Żarówka musi dotrzeć do latarni przed zmrokiem, żeby marynarze wrócili bezpiecznie do domów. Jest delikatna, więc musisz jechać wolno i ostrożnie, dodał gruby zawiadowca. Tomek czym prędzej udał się do magazynu. Po drodze zaczął sobie wyobrażać przyjęcie. Będą tam klauni, śpiewający chór oraz piękne fajerwerki. Nasz przyjaciel jechał do magazynu. Był bardzo uradowany. Tomek odebrał żarówkę i ruszył z powrotem. Tak wolno, jak kazał mu gruby zawiadowca. Zwalniał przed każdym zakrętem i Bardzo ostrożnie pokonywał przejazdy. W końcu stanął przy semaforze. Była tam też rozentuzjazmowana Emilka, która przewoziła karuzelę. Fajerwerki wystrzelą zaraz po zmroku, zawołała. Tomek bardzo chciał zdążyć na ten pokaz, ale latarnia była po drugiej stronie wyspy. Pokonanie tak długiej drogi zajęłoby mnóstwo czasu. Tomek wpadł na pomysł. Żarówka przecież nie pęknie, jeśli pojadę trochę szybciej. To powiedziawszy, przyspieszył trochę. Po drodze obok wieży wodnej spotkał Kubę. Kuba ciągnął cały ładunek ogni sztucznych. To będzie ogromny pokaz! Wygwizdał. Teraz Tomek chciał go zobaczyć jeszcze bardziej. Na pewno nic się nie stanie, jeśli pojadę szybciej, pomyślał i przyspieszył jeszcze trochę. Żarówka podskakiwała na lawecie. Z każdą chwilą Tomek był coraz bardziej podekscytowany. Henio wiózł dwa rodzaje huśtawek. To będzie wspaniały festyn, powiedział. Tomek trochę przyspieszył. Potem spotkał Tobika wiozącego strzelnicę. Do zobaczenia na pokazie fajerwerków, zawołał Tobik. Tomek znów trochę przyspieszył. Wtedy zobaczył Piotrusia z poprzebieranymi radosnymi dziećmi. Do zobaczenia, Tomku! Wołały dzieci. Teraz Tomek chciał zdążyć na przyjęcie bardziej niż kiedykolwiek. Ani się obejrzał, a mknął przed siebie. Nagle zaczęły się kłopoty. Hubcio wymieniał szyny, a robotnicy postawili na torach barierę. Tomek jechał za szybko, żeby się przed nią zatrzymać. Uderzył w nią, a żarówka pękła. Ojej! Krzyknął Tomek. Teraz latarnia nie będzie świeciła, a marynarze nie wrócą bezpiecznie do domów. Tomek wiedział, co musi zrobić.
Popędził do magazynu po nową żarówkę. Był pewny, że spóźni się na pokaz. Znowu musiał stanąć przy semaforze. Stał tam również Edek. Jadę po chińskiego smoka, obwieścił. Ale Tomek myślał tylko o tym, żeby zdobyć nową żarówkę. Mając ją wreszcie na lawecie, rozpoczął powolną jazdę z powrotem. Wiedział, że nie może jej stłuc. Kiedy mijał go Tobik z chórem ćwiczącym śpiew oraz Edek z chińskim smokiem, Tomek nie myślał o fajerwerkach ani przez chwilę. Przyjechał w samą porę. Żarówka została wyładowana. Dziękuję, Tomku, powiedział latarnik. Tomek pojechał do Domkowa. Wiedział, że przegapił cały pokaz fajerwerków. Nagle, kiedy wjechał na szczyt wzgórza, ujrzał cudowną panoramę. Latarnia jasno świeciła, statki migotały lampami, a w morzu odbijały się gwiazdy. Chociaż nie było widać ogni sztucznych, Tomek mógł obserwować najpiękniejszy z widoków.